Dobry wieczór Państwu. Chciałbym rozpocząć od ustalenia pewnego miejsca. Nie w tym miejscu centralnym punktem będzie to krzesło, czyli to jest gdzieś tutaj. To nie musi być krzesło. Czy ktoś ma z Was pomysł, co to może być za miejsce?
Dworzec.
Dworzec. Jeśli dworzec, to ten centralny punkt to jest co? Informacja, co tu? Poczekalnia?
Dmuchana truskawka.
Dmuchana truskawka?
Bo jest święto truskawki, to jest w Kartuzach na dworcu.
Czyli to jest dworzec w Kartuzach, to jest dmuchana truskawka. A być może pani wie, pani Magdo, którego akurat... Którego mamy, przypada to piękne święto?
W okolicach 20 czerwca chyba.
Około 20 czerwca, czyli 2 dni po moich urodzinach, a ja o tym nie wiem, to się zmieni. Dziękuję bardzo. Innymi słowy, do zobaczenia 20 czerwca w Kartuzach. Więc dworzec w Kartuzach, dmuchana truskawka. To jest taka duża, rozumiem, taka pyks. Może być?
Może być.
Pani Magdo, sięgam do pani doświadczeń. To jest truskawka, dobra. Więc mamy dworzec. Ta truskawka jest, jeszcze muszę to doszczegółowić, ustawiona jakoś przed dworcem, czy na peronie, czy w poczekalni, w holu głównym. Kto bądź. Hol główny. Czyli jesteśmy w holu głównym, w kartuskim dworcu, dmuchana truskawka, tu niech będą kasy, tutaj jest zajebiście elektroniczny organizer, gmina. Dobra, ale to nie koniec mojej dopytki. Co tu się wydarzyło jakąś przeszłość? Godzinę temu albo dzień temu?
No było święto truskawki, zabalowała chyba.
Czyli już jesteśmy po święcie truskawki, taki 21 czerwca. Dobra, i to jest truskawka, ale bo pan powiedział zabalowała, to jest taki...
Czyli człowiek reklama z truskawki.
Czyli, aha, czyli tam jest, w środku jest człowiek.
Kojarzę, jak w Vabanku z mlekiem chodził.
Dobra, bardzo mi się podoba. Tym bardziej, że tak powiem, no będę miał co grać, proszę pana. Tak, jako człowiek w truskawce węszę Oscara w dziedzinie pantomimy, ale nie ma tego. Ale może powołam. Dobra, więc tak, mamy dworzec w Kartuzach. Święto truskawki było wczoraj. Tutaj jest zapomniany człowiek w truskawce. I najpierw obejrzyjmy zewnętrzny świat, a potem zobaczymy, co się dzieje w środku. Zapraszam.
Ale to jest zajebiście czytelne. O! PKP! Odrobił lekcję. Co jest, ziomuś? Zamalowało się? Jest tam kto? Pyk, pyk.
Jak to się czyta? Cały ten folklor służy tylko jednemu celowi, żeby uchlać się w trupa. O, przepraszam bardzo pana.
Ale tak bardzo panią szanowną proszę.
O! Cóż za szarmancki młody pan.
Bardzo dziękuję. Jesteśmy, by służyć. To oznacza ten mundur, ta czapka i wyciszane pociągi. Jak mogę pomóc? Czy mogę zanieść pani bagaż albo panią samą we wskazany peron?
A propos, zanim się rozpłaczę na samą myśl, że mógłby pan mnie nieść. Nie do końca potrafię się zorientować.
O! To chyba pani dostanie nagrodę. Proszę spojrzę na bilet. O, to jest pani pociąg.
<laughs> Jak gapa. Kiedyś nie było tych wszystkich internetów, tych światełek z ekranów, to ja wtedy lepiej wszystko czytałam. Książki czytałam. No to za 2 minutki może jednak panią zaniosę. Ostatnio niósł mnie Fryderyk w 74. <laughs> Nie wiem, czy pan da radę.
Dam.
No to dawaj.
Hilfe! Hilfe!
Karol. Truskawka mówi po niemiecku.
Co?
Truskawka Hilfe wołała.
Ty się uderzyłaś we framugę?
Nie, Karol, nie no, stój tu, Karol, to sam zobaczysz.
Przysięgam, dwa razy już wołał.
No to chyba już umarł. Dobra. Ej! Hilfe! Co jest? Jestem tu! Ja! Mein Name ist Mateusz! I assume you don't speak German! Co? Po niemiecku gadaj! Freiheit! Freiheit! Wyjść nie może, chłop! Daj mnie, stój tam, stój tam! Moment! Warte! Ich Hilfe! Meine Name ist Ludwig! Zamknęli go tam!
Ja to zamknę.
No nie wiem, kurwa, w geście zemsty czy coś?
Jakiej zemsty?
No historycznej, kobieto, weź ty! Szukaj pociągu!
Ja wiem.
Co?
Wiem.
No tam co ty wiesz? Dzisiaj pociąg, moment, człowieka trzeba ratować, mimo że Niemiec! Co ty wiesz?
Wiem, gdzie go otworzyć!
Jak?
Szybówkę podnieś!
Czasem patrzę na cię i mam wrażenie, że widzę kogoś innego niż znam. Wrócimy do tego. Warte, warte! Mateusz! Nein, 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 nein! Truskawken gefallen! Oh, Luft! Oh, danke! Warte, warte! Danke. Ich weiß.
Hilfe.
Jak, jeszcze co? Czekaj. Ty znasz lepiej niemiecki?
Ja.
No to Kiczuś, weź, pogadaj z panem. Zobacz, on jest co prawda brudny, ale z jakiś zmartwy pogubiony. Ktoś go w tej truskawce zamknął.
Głupi jesteś! Sam do truskawki wszedł. Przecież wczoraj po mieście tyle tych truskawek chodziło. On jest Niemcem. A co, Niemcy nie mogą w truskawkach chodzić? Nie wydaje ci się to dziwne? Niemiec w truskawce to jest jakaś wymiana? Jak się nazywa bliźniacze miasto Kartuz? No kurwa, jasne! Saarbrücken!
Was ist los? Ich weiß nicht! No i pogadaj. Kurwa, ja nie umiem więcej.
Przestań przeklinać, to jest Kartuz. Zobacz, czy jest w monitoringu.
Monitoringu! Stój tu, piękna damo, i pilnuj truskawki.
Ten to zawsze gdzieś pobiegnie. No jak tam z tym Saarbrücken?
Trinken?
No widzę.
Hast du etwas zu trinken?
A ja. Zsiadłem mleko ze sobą noszę. No. Nikt nie pił tak mojego zsiadłego mleka. O Boże.
O, danke.
Co tu się dzieje? Boże, czemu taki test? Na mą miłość, ja mam 43 lata, ja zwariuję.
Panie dyspozytorze, jest bardzo ważna sprawa. Moment. Nie teraz, chłopie, nie teraz jest ważny moment, bo skuję w kajdany i poślę do sztumu w 3 sekundy. Wyluzuj się, chłopie, no rób swoje. Pociąg linii Gdańsk-Kraków podjeżdża na peron pierwszy, który warto zwrócić, jest odnowiony i mega zajebisty. Proszę trzymać się z daleka od żółtej linii i być wesołym człowiekiem, tak jest lepiej. Jaka jest sprawa? Truskawka. Niemiec w środku. Siedzi w holu głównym. Moja żona go teraz pilnuje. Dlaczego już nie siedzi w truskawce? Bo ja wszystko wiem, widziałem to na monitoringu. Tak, widziałeś na monitoringu i nic nie zrobiłeś, chłopie? A co ja miałem zrobić? Ty jesteś Kaszub czy Ślązak? Jak to można normalnie być Niemcem w truskawce i kimać na kartuzach ponad dzień? A co byś zrobił? Policję byś wzywał? Ja nie umiem po niemiecku gadać, kurwa. Niech się chłop prześpi, wyśpi się, pójdzie i gitara, no. Możemy cofnąć materiał? Co, jak cofnąć materiał? No, pomyślałem sobie, że może zobaczę, jak on tam wszedł, czy tam był ktoś z nim. Taka jakaś żyłka detektywistyczna się we mnie odzywa. Właściwie o 13:08 nic nie jedzie. Czekaj, które to było pokrętło? Tutaj on jest. O, o. Masz jakiś gaz? Mam broń palną. Życzysz? Kurwa, to jest twoja żona? Jo. Pewnie, że tak. Co chcesz? M16, Luther. Nie pamiętam nazw, ale mam wszystko od maczety do karabinu. Bo lubię czasem postrzelać do zwierząt. To jest coś dużego, bo to duże zwierzę. To czekaj, monitoring ci wyłączę. Nie, czekaj, czekaj, to mnie ładuje. No nie, chodzi mi o to, że kamery nie będą rejestrować jak ty... Jezus, ale on ma... Czy to jest tatuaż? Ej, Helena, mieliśmy pojechać do Gdyni na... Mieliśmy pojechać do Gdyni na... Chuj. Dzięki.
Wirklich? Saarbrücken traditional dancing? Ah, ja, ja, ja. A letzte zwrotka? Ohne trousers. A co to znaczy one? Bez. Pokaż.
Zdejm palec ze spustu. Rozmawiamy. No. Przestań. Co to jest? Kamera! Siehst du!
Zamknij ryj. Hände hoch.
Co to odpierdalasz, Józek? Suka szumy! Dobrze. Entschuldigung. Mein Mann! Kiedy ja widziałem ostatni raz takie coś w twoich oczach, jak ty... Przestań, przestań, pojedziemy do domu, zatańczysz tak jak on zatańczył. Lepiej biegnij z powrotem do dystrybutora i weź nagranie. Dobrze, kochanie.
Das ist ein T-Shirt von meinem Mann und du... Weź truskawkę i nach Hause. Saarbrücken.
Dziękuję.